Mów mnie, jak będzie tył.
Dobra. Za jakieś 5 sekund, śmiało.
Proszę, proszę, śmiało.
Uważaj, za chwilę wchodzimy w etap. Etap płaszczyźniany. Mają rozmach, skurwysyn. Nagrywaj, nagrywaj, ja biorę potem od ciebie. Ty...
Nie.
Ukraińców słychać jeszcze przez 2 godzinki.
Tylko 2 godzinki.
Tylko, Przemek, look at this.
To nasza brameczka.
G7, G8. Nie, my tam.
Tam wali. Jak to? G7, G8, no.
Ale my G8 jedziemy, to my też.
Tak. Ale ja tu wejdę. Kurwa, telefon mi zamarznie.
18. Oj la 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 la. A jest to. O kurwa.
Ujo. Ja! O Boże.
Ja pierdolę. To jest kosmos po prostu, kurwa. To jest kosmos. Ja pierdolę. O ja. Spójrz na ten dach.
Zamknięty!
Piękny.
<laughs> Zamknięty!
Ja muszę nagrać filmik, to jest kosmos.